Mamy mało miejsca, cofnijcie się, cofnijcie się, hej.
Szmato nie ujebana. No. Ja nie będę jak...
Panowie, zachowajcie emocje i jeszcze raz próbujemy zrobić wasz face to face.
Jeszcze raz, spokojnie.
Jeszcze raz.
To było za gumę, to było za gumę, to było zarzucenie mnie gumą, cipo.
Słuchajcie.
Ja pierdolę.
Proszę obaj ręce do tyłu i zróbmy wasz chociaż raz face to face, okej?
Cofnijcie się, panowie, proszę was, cofnijcie się trochę pod stół.
Dobra.
Za psa! Za psa włożonego do grilla i za gumę, ścierwo jebane.